Pojawiło się roszczenie z Urzędu Skarbowego za VAT na prawie 700 tysięcy złotych. Bank nie wypłacił kredytu.
Po uruchomieniu kredytu, no nie realizujemy idealnie tej prognozy, że jest troszeczkę mniejszy zysk. Co się może wtedy wydarzyć i przy jakich widełkach? Dzień dobry drodzy widzowie. Dzisiaj znowu Szymon Soroka będzie odpowiadał na moje pytanka związane z kredytami inwestycyjnymi branymi na spółki, spółki z o.o. między innymi. Więc ja go będę wypytywał, sprawdzał jego wiedzę, żeby mógł dla was coś ciekawego powiedzieć. Może to się przyda. Szymon, gotowy?
Tak jest. Cześć Michał, witam Was widzowie.
Planujemy kilkanaście pytań. Mam nadzieję, że nam sprawnie dzisiaj pójdzie. Chcemy trzymać w napięciu i będą to podstawowe informacje, które koniecznie musicie wiedzieć, planując pierwszy zakup na kredyt inwestycyjny. Gotowy?
Gotowy.
Dobra. Najkrótsza procedura kredytowa od podjęcia decyzji, że się coś kupuje, do wypłaty środków do konta sprzedającego. Przy twojej pomocy ile trwała?
2 tygodnie.
Na to zapytam od razu, najdłuższa?
6 miesięcy.
Najmłodsza osoba jako prezes czy udziałowiec, która dostała kredyt inwestycyjny?
18 lat.
A najstarsza?
76.
Dobra, szybki jesteś. Lecimy dalej. Jakie są proporcje pomiędzy wkładem własnym a kwotą, którą bank może udzielić kredyt?
Mhm. Średni wkład własny to jest te 25% w kredycie inwestycyjnym. Zdarza się, że dostajemy decyzję na 20, to jest minimalny wkład własny, jeżeli spółka kupuje na przykład lokal mieszkalny, tak, bo to wtedy jest duża różnica pomiędzy lokalem usługowym a lokalem mieszkalnym. 20% zdarza się, średni jest 25, zdarzają się przypadki, że mamy 30, 35, zdarza się też, że mamy 50, jeżeli analityk podejmie taką decyzję.
I resztę tej kwoty od tego, co powiedziałeś, od 100% rozumiem, przeznacza bank, dobrze?
Wypłaca bank. Tak.
Czy zdarzyło się sytuacja taka, że bank przyznał decyzję pozytywną, ale z jakiegoś powodu nie został wypłacony ten kredyt inwestycyjny? W twojej historii oczywiście.
<clears throat> Zdarzyła się kilka razy, nawet kilkanaście razy mieliśmy przeróżne sytuacje. Zdarzyło się nam tak, że przeszliśmy przez procedurę kredytową. Bardzo ciężka spółka, ciężka branża, w której ten klient działał, zakup budynku produkcyjnego, wszystko było ok, dostaliśmy decyzję pozytywną, procedura trwała 2 miesiące. Przy wypłacie kredytu analityk musiał zweryfikować księgę wieczystą, czy nie ma jakichś roszczeń wpisów. Pojawiło się roszczenie z Urzędu Skarbowego za VAT na prawie 700 tysięcy złotych. Bank nie wypłacił kredytu.
I jak się rozwiązała sytuacja?
Klient zrezygnował, klient musiał to wpłacić, finalnie tego nie wpłacił, bo nie miał takich pieniędzy. Wiedział doskonale o tym, że ma egzekucję. Mówimy o sprzedającym, tak?
Tak, tak.
Wiedział, że ma egzekucję, dlatego też chciał sprzedać tą nieruchomość, żeby sobie to wszystko pospłacać. Nie dogadał się z Urzędem Skarbowym. Finalnie chyba po 3 czy po 4 miesiącach doszli do jakiegoś porozumienia i umówili się na płatność ratalną, czyli kupujący ze sprzedającym, tak? Nie robiliśmy na to finansowania. Nie wiem, jak ta sytuacja dzisiaj wygląda, ale wiem, że klient na to finalnie kredytu nie dostał do dnia dzisiejszego.
Dziękuję, super. Jakie marże, przedział od do biorą banki, przykładowo spółdzielcze, przy kredytach inwestycyjnych?
Rozmach mamy od 1,5 punkta procentowego do 5, w zależności od zabezpieczenia.
Mówimy o samej marży.
Mówimy o samej marży. Do tego dochodzi WIBOR. WIBOR na dzień dzisiejszy notowany z wczoraj to jest 5,62. WIBOR mamy 3-miesięczny w większości banków spółdzielczych. Łączymy sobie marżę i WIBOR, mamy łączne oprocentowanie.
Czy Marża, czyli jak niska marża, którą się uda wynegocjować, zależy od kwoty przyznanego kredytu.
Jak najbardziej. Jeżeli idziemy do banku po finansowanie, nie wiem, na poziomie 200 tysięcy złotych, no to bank nam da marżę standardową na poziomie, nie wiem, 3,5 punkta procentowego i powie, że nie negocjujemy, no bo to jest za niska kwota kredytu. Jeżeli idziemy po finansowanie na 14-15 milionów złotych, no to tutaj różnica na poziomie 2 punktów procentowych to jest kolosalna różnica w koszcie odsetkowym i tutaj nie ma co mówić o finansowaniu bez negocjacji, czyli dostajemy decyzję pozytywną, negocjujemy z zarządem warunki kredytowania i wtedy schodzimy do tego minimalnego poziomu. Czyli jak najbardziej ma to znaczenie.
Super. Na jaki okres czasu przyznawane są kredyty inwestycyjne?
Maksymalnie 20 lat, w większości przypadków 15. Są takie przypadki, że mamy te finansowanie na 10 lat.
Mhm. Jaka jest prowizja za udzielenie kredytu? I znowu zakres.
Wszystko jest zależne tak naprawdę, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, od tego produktu, z którego korzystamy. Możemy finansować na zerowej prowizji, czyli tak naprawdę nie płacimy nic za skorzystanie z takiego finansowania. W zależności od kwoty, jeżeli idziemy po, nie wiem, 200-300 tysięcy złotych, ta prowizja jest na poziomie tam od 1 do 3 punktów procentowych, tak? Jeżeli idziemy po finansowanie na poziomie kilku bądź kilkunastu milionów złotych, jesteśmy w stanie znegocjować tą prowizję do zera.
Okej.
Za udzielenie. Mówimy o prowizji za udzielenie.
Za udzielenie. Czy jest coś takiego jeszcze i obowiązuje, bo w kredytach mieszkaniowych już jest zwracana, ale czy jest prowizja za wcześniejszą spłatę kredytu <clears throat> inwestycyjnego?
Jest prowizja za wcześniejszą spłatę kredytu w zależności od banku i to jest prowizja obowiązująca przez cały okres kredytowania, dlatego zawsze na początku staramy się też negocjować, żeby ta prowizja była na jak najniższym poziomie albo żeby jej nie było. W kredytach mieszkaniowych ta prowizja nadal obowiązuje, ale przez okres, nie w każdym banku, tak, ale przez okres tylko i wyłącznie 36 miesiącach. Po 36 miesiącach tego nie ma.
A jak jest przy kredycie inwestycyjnym, to jest przez jaki okres czasu?
Przez okres kredytowania, cały okres kredytowania, tak.
Cały. A spotkałeś się z tym, że na 3 lata, a potem wygasa?
Spotkałem się z tym, że mieliśmy w umowie kredytowej, to jest zależne tak naprawdę od też procedury banku i oferty. Spotkałem się z tym, że mieliśmy, nie wiem, 10-letni okres kredytowania i bank sobie założył, że jeżeli klient spłaci przez pierwsze 2 lata, to zapłaci 2% prowizję, po 2 latach nie zapłaci jej w ogóle, tak?
Mhm.
Oczywiście to nie jest powiedziane, że każdy bank ma tą prowizję, bo przy kredytach inwestycyjnych są banki komercyjne, które takowej prowizji za wcześniejszą spłatę nie pobierają w ogóle, tak?
Ile kredytów inwestycyjnych wasza firma, twoja firma uzyskała, pomogła w uzyskaniu kredytów inwestycyjnych przez ostatnie 3 lata? Mówimy o ilościach.
Z kredytami deweloperskimi łącznie?
O tak łącznie.
Myślę, że kilkaset milionów złotych.
Okej. Największa wartość udzielonego?
47 milionów.
A średnia mniej więcej?
No średnio to jest około inwestycji na poziomie 2 milionów.
Okej.
I żeby to też nie było, bo to trzeba tutaj dodać, tak? Jeżeli mówimy o finansowaniu typowo deweloperskim, co nie jest łatwym finansowaniem, na spółkach celowych mówimy o dużych kwotach, bo Ponad 40 milionów to nie jest procedura, która trwała 2 miesiące.
Mhm.
My ponad pół roku się boksowaliśmy z tym kredytem, szykowaliśmy do tego spółkę.
Mhm.
To jest klient, który miał duże doświadczenie, który przyszedł do nas i cały czas się finansował w banku komercyjnym. My tego klienta przejęliśmy z jednego z banków komercyjnych, nie wymieniając nazw. Zrobiliśmy mu finansowanie w banku spółdzielczym, też nie wymieniając nazw, w dość dużym banku spółdzielczym, który tutaj też nie finansował tego klienta sam, tylko było konsorcjum, było połączenie tych banków. 4 banki się złożyły na finansowanie i to było finansowanie, powstało osiedle około 10 tysięcy PUM-ów wtedy.
Okej. Szymon, czy łatwiej jest uzyskać kredyt inwestycyjny na spółkę, która już ma historię kilku, kilkunastu lat, czy na spółkę celową?
W zależności od banku. To jest to, co omawialiśmy sobie w poprzednich odcinkach, czyli tak naprawdę jeżeli klient ma dużo powiązań wewnętrznych z przeróżnymi podmiotami, bank ma duże ryzyko udzielenia takiego zobowiązania, to woli, żeby otworzyć spółkę celową do konkretnej inwestycji.
Mhm.
Czyli tutaj tak naprawdę to jest zależne od rozmów, od procedur i od wewnętrznej metodyki oceny klienta.
Dlatego ważne jest, żeby najpierw rozmawiać z bankiem o tym, co ma się wydarzyć, jakie ma wymogi, co musi się wydarzyć, a dopiero potem podpisywać jakiekolwiek dokumenty lub zakładać spółkę, lub jej nie zakładać.
Jak najbardziej.
Czy jest coś takiego jak limit na osobę lub na spółkę w bankach? Kwoty wypłaconej kredytu.
Oczywiście, że tak. Procedury kredytowe zakładają maksymalny limit na daną firmę, jeżeli mówimy o kredytach inwestycyjnych, tak? Limity w zależności od banku, no jeden bank ma limit na poziomie 1,5 miliona, bo jest małym bankiem, drugi bank będzie miał na poziomie 4, trzeci bank będzie miał na poziomie 15.
Tak. Tak.
To, co powiedziałem w poprzedniej odpowiedzi, jeżeli bank ma limit na poziomie 15 milionów na klienta, a mamy klienta, który ma zdolność, ma dobry biznesplan, chce budować dobrą inwestycję i potrzebuje na przykład 50 milionów złotych, no to na to jedno finansowanie składa się po prostu kilka banków z limitów, nie?
To jest kolejne, tak, to jest kolejne pytanie, temat bardziej rozbudowany. Natomiast rozumiem, bym miał, że jeżeli bank ma limit powiedzmy 5 milionów złotych per osoba, czyli per udziałowiec, prezes, jak na przykład ja, czy per firma?
Mhm. Per firma.
Więcej kredytów, mówię o wolumenach, załatwię się, pomogły się w uzyskaniu przedsiębiorcom w komercyjnych czy w bankach spółdzielczych?
W bankach komercyjnych zdecydowanie.
Wolumeny.
Wolumenowo w bankach komercyjnych, ze względu na to, że z bankami spółdzielczymi działamy od 2 lat, tak? A firmę prowadzimy od ponad 10 i wcześniej działaliśmy tylko i wyłącznie z bankami komercyjnymi.
A dlaczego wcześniej nie działaliście ze spółdzielczymi?
Dlatego, że wcześniej banki komercyjne nie miały aż tak restrykcyjnych wymogów, nie podchodziły tak chamsko do klienta, jak podchodzą dzisiaj i tak naprawdę nie znaliśmy tego modelu, tej prostoty rozmowy z bankiem spółdzielczym, tak?
Okej.
I banki spółdzielcze też nie były otwarte na duże inwestycje, też to się zmieniło.
Czy można powiedzieć, że to od 2 lat, bo my też w sumie od 4 lat kredyty inwestycyjne pozyskujemy z banków spółdzielczych, bo ta moja sytuacja, która mi się wydarzyła z bankiem komercyjnym, spowodowała, że już powiedzieliśmy wtedy nie, że teraz jakby rozkwita jakby troszeczkę też te kredyty inwestycyjne w bankach spółdzielczych i przenoszą jakby troszeczkę inwestorzy Czyli no, kredytobiorcy kredytów inwestycyjnych przenoszą jakby dokumenty, biznesplany do banków spółdzielczych versus komercyjne.
Mhm. Tak. Zobacz, Michał, ze względu na twoje doświadczenie, jak 4 lata temu wyglądała struktura banku spółdzielczego, tak?
Tak.
Jak z nimi rozmawiałeś, jakie oni mieli tak naprawdę materiały do pracy, jakie mieli produkty do sprawdzenia rzetelności klienta, jakie mają dzisiaj. Czyli oni przechodzą w pewnym sensie też ewolucję i wchodzą na ten taki no, rynek bankowości XXI wieku. Wcześniej tego nie było, dlatego też nie rozmawialiśmy tutaj z tymi bankami spółdzielczymi, ponieważ no, to była, wiesz, no, to były małe limity, nie było możliwości dużego zaangażowania, nie było możliwości, tak jest, nie było konsorcjów,
Tak. Tak. Nie było konsorcjum. Wyjaśnij, co to znaczy konsorcjum, bo ja doskonale wiem, natomiast widzowie...
połączenie kilku banków, jeżeli chodzi o jedno finansowanie.
Mhm.
Tak jak powiedzieliśmy w poprzednim pytaniu, dany bank ma na przykład limit w wysokości X na jednym kliencie, tak? No i teraz, żeby ten limit przeskoczyć, potrzebuje no, dla zmniejszenia ryzyka drugiego banku, który będzie bankiem współfinansującym. Na tym polega konsorcjum, czyli połączenie banków dla jednego finansowania.
Czy drugi bank, który się zrzuca, rozmawia z kredytobiorcą, czy rozmawia z tym bankiem, który się zwraca do niego?
Rozmawia z bankiem, który się do niego zwraca. Z mojego doświadczenia był zawsze, może zawsze, był badany klient, czyli był badany podmiot, ale główną analizę zawsze prowadził bank kredytujący, czyli bank, z którym klient rozmawiał. Jeżeli ja idę do banku A i z tym bankiem rozmawiam, tak, jako klient, ja wszystkie dokumenty składam do tego banku, ten bank prowadzi mi analizę, ten bank robi z tego sprawozdanie i przekazuje to do banku współkredytującego.
Przechodźmy teraz trochę do tej kwestii związanej z obsługą kredytu inwestycyjnego. Dalej ja pytam, ty odpowiadasz. Czy są statystyki mówiące, ile średni okres trwania, czyli niespłacenia kredytu trwa? Jeżeli kredyty były na okres X, to po jakim czasie średnio firmy spłacają kredyt inwestycyjny?
Chodzi ci o wcześniejszą spłatę kredytu?
Tak. Mhm. Jaka jest żywotność kredytu średnia?
Wiesz co, jeżeli zakładamy, że nie wiem, mamy 10-letni okres finansowania, tak, i bierzemy typowy kredyt celowy, czyli nie bierzemy kredytu, nie wiem, na wybudowanie osiedla, tylko bierzemy kredyt na zakup budynku usługowego do wynajmu, to nieczęsto mi się zdarza wcześniejsza spłata, tak?
Tak jest, dokładnie. Kredyt inwestycyjny 10 lat.
Jeżeli mówimy już o wcześniejszej spłacie takiego zobowiązania, to jest około 2 lat przed terminem, tak?
Żeby dostać kredyt inwestycyjny, doskonale wiesz, że musimy zrobić prognozę finansową, biznesplan i tak dalej. Czyli pokazać w banku, że my zaplanowaliśmy na kolejne 15 lat dokładnie każdą kolumnę z raportu zysków i strat, bilansów. Jest to, wiemy, że wykonalne, no ale KNF tego wymaga.
No ale musimy założyć, tak.
No i nagle się okazuje, że w którymś tam roku, 5 lat po uruchomieniu kredytu, no nie realizujemy idealnie tej prognozy, że jest troszeczkę mniejszy zysk. No i co się może wtedy wydarzyć i przy jakich widełkach to się wydarzy?
To jest też tak, że procedura wewnętrzna banku, oczywiście w zależności od banku, zakłada, że mamy pewien rozstrzał możliwości, jeżeli chodzi o weryfikację prognozy.
Tak.
Ten rozstrzał to jest około 30%, tak? I teraz jeżeli my założymy, że będziemy mieli, nie wiem, zysków w roku, nie wiem, po 5 latach od daty stworzenia prognozy 1 000 000 złotych więcej niżeli w dokumentach dochodowych przedstawionych do analizy, a będziemy mieli tego zysku, nie wiem, mniej nie milion, a 100 tysięcy, no to bank zwróci się do nas z pytaniem, co się stało, że tak jest.
Tak. Tak. Tak.
To nie jest tak, że bank nam wypowie umowę kredytową i powie: panie Michale, przepraszam, proszę nam oddać pieniądze.
Dokładnie tak jest.
Nie, bank do ciebie przyjdzie: panie Michale, co się stało, że nie realizuje pan założeń prognozy? Pan Michał wtedy powie, no mam inną spółkę, mam inny podmiot, rynek nie działa, mamy problem z kontrahentami. Tylko, moi drodzy, to się dzieje w przypadku, czyli agresja zaczyna się w przypadku, kiedy klient nie spłaca zobowiązania. Jeżeli klient płaci ten kredyt, płaci go terminowo, reguluje wszystkie inne założenia umowy, czyli ma obroty na rachunku, tak, ma wpływy od kontrahentów, przedstawia polisy ubezpieczeniowe, czyli wypełnia wszystkie założenia umowy, to robimy po prostu aneks do prognozy, przedstawiamy go w tym roku w innej wersji, zarząd nam to akceptuje, spłacamy kredyt dalej.
Czyli robimy aktualizację prognoz finansowych, które mogą uwzględnić tak naprawdę wzrost nie o 15% zysku firmy rok do roku, tylko na przykład o 1%, bo zysk czy będzie milion, czy milion pięć, czy dwa, już nie ma żadnego znaczenia na obsługę długu.
Tak jest. Z bankiem trzeba rozmawiać, tak? Jeżeli mówimy o prognozy finansowe, biznesplany, w większości przypadków występują w bankach spółdzielczych. Jeżeli mówimy o tym, że tak jak powiedzieliśmy w poprzednich odcinkach i na początku tego odcinka, że bank spółdzielczy polega na tym, że z nimi rozmawiamy o udzieleniu tego kredytu, no to niestety to nie jest tak, że rozmawiamy o udzieleniu kredytu, tylko rozmawiamy o udzieleniu i rozmawiamy w trakcie trwania tego zobowiązania. Czyli jeżeli wiemy, że coś się będzie działo, wiemy, że może nam się, nie wiem, powinąć noga, wiemy, że możemy mieć czasowy problem z płynnością finansową, to jeżeli my z tym bankiem porozmawiamy, to ten bank pójdzie nam na rękę.
W jaki sposób bank weryfikuje coś takiego jak monitoring, czyli sprawdza daną firmę? Jak często i jak to wygląda?
W zależności od kwoty udzielonego kredytu, do 5 milionów złotych mamy monitoring roczny, czyli raz do roku bank zwraca się do firmy z prośbą o przesłanie dokumentów, nawet nie z prośbą, ale żąda od firmy przesłania dokumentów finansowych, żeby sprawdzić tak naprawdę poprawność regulowania i założeń prognozy finansowej. A jeżeli mamy kwotę kredytu większą niżeli 5 milionów złotych, to ten monitoring mamy w większości przypadków co kwartał. Czyli tak samo bank zwraca się do klienta, żeby klient co kwartał przysyłał dokumenty finansowe, żeby mógł
Jakie dokumenty finansowe wtedy trzeba wysyłać co kwartał?
bilans, rachunek zysków i strat.
Czyli jednym słowem firma, która prowadzi księgowość zewnętrzną, musi prosić o wygenerowanie bilansu raportu zysków i strat co kwartał.
Tak jest. Tam jest zweryfikowane, czy klient nie popada w problemy finansowe, czyli to, co powiedziałem przed chwilą, że jeżeli bank zobaczy, że klient zaczyna mieć jakieś problemy finansowe, to bank zwraca się do tego klienta, co zrobić, żeby w pewnym sensie zrestrukturyzować to zobowiązanie, żeby pomóc temu klientowi, żeby złapał oddech i żeby nie wydarzyła się sytuacja taka, że klient nie będzie miał w ogóle na spłatę tego zobowiązania.
Do uzyskania kredytu inwestycyjnego jest potrzebny biznesplan. Pisać go samemu czy zlecać na zewnątrz?
Zlecać na zewnątrz.
Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli zlecimy go na zewnątrz, to dajemy go do osób, które się na tym znają.
I wiemy tak naprawdę, jeżeli ja idę do firmy, która ze mną dzisiaj współpracuje, pisze dla mnie biznesplany, to jest firma, która nie napisała jednego biznesplanu, napisała tysiące. I ta firma doskonale wie, jaki bank, jakie ma wymogi, ta firma się na tym zna, ta firma wie, co tam założyć, żeby ten biznesplan był napisany dobrze. I oczywiście każdy biznesplan polega na wizji inwestora, czyli jeżeli ty jako inwestor przychodzisz do mnie jako do osoby, która ci ten biznesplan napisze i mówisz mi, że słuchaj, chciałbym zrobić to, to, to i to, to jestem od tego, żeby te twoje słowa ubrać w sposób taki, żeby to się podobało instytucji, która nas finansuje.
Jeżeli patrzymy na biznesplan, w biznesplanie musimy założyć przychody versus raty kredytu. Jakie parametry są istotne dla banków i czy od razu w tym pytaniu zawrę, czy każdy z banków ma te same oczekiwania, czy są to różne?
Każdy bank ma różne oczekiwania. Jeżeli chodzi o założenia rat, czyli miesięcznych zobowiązań względem przychodów, no to wiadomo, że kredyt inwestycyjny, jak sama nazwa mówi, polega na tym, że bierzemy go po to, żeby na nim zarobić, tak? Stąd też inna cena, to nie jest kredyt mieszkaniowy, etc., etc., etc. Dlatego zawsze biznesplan musi być zgodny z prognozą finansową. Prognoza musi założyć przyszły zysk z danej inwestycji i musi uwzględnić koszta z tej danej inwestycji. Czyli jeżeli my założymy,
Jaki musi być spread pomiędzy przychodem a kosztem, czyli ratą kredytu?
wszystko jest naprawdę bardzo różnorodne, jeżeli chodzi o banki. Średnio zakładamy rentowność na poziomie około 20% górki w skali miesiąca.
Plus jeszcze jakieś obłożenie zmniejszyć, prawda? Jest tego dużo, dużo więcej, bo to będziemy omawiali w kolejnych odcinkach, bo kwestie wymogów banków, one są bardzo różne dla każdego z osobnych banków spółdzielczych, bo każdy ma swoją politykę przyznawania kredytów. Jest tego mnóstwo, są to bardzo ważne rzeczy i te detale mają finalnie później bardzo duże przełożenie na to, czy dany kredyt uzyskamy, czy nie uzyskamy. Myślę sobie, że na dzień dzisiejszy rozgrzewkowo temat już połechtaliśmy, bo było trochę tych pytań, odpowiedzi. Prosimy Was o informację, czy chcielibyście rozbudować jakąś kwestię, bo o tym można dużo, dużo więcej opowiadać. Tego jest mnóstwo więcej.
Na pewno pomożemy.
Tak, odpowiemy na pytania, jeżeli będziemy potrafili, więc proszę w komentarzach zadawajcie pytania, co byście jeszcze chcieli wiedzieć o kredytach inwestycyjnych. Szymon Soroka, Są Finanse, Michał Walaskowski, bardzo dziękujemy za uwagę i dziękujemy.
Do usłyszenia.
Hej.
Dziękuję, Michał.